Ukochani w Chrystusie Panu, siostry i bracia, kiedy patrzymy dzisiaj z tego ołtarza na was zgromadzonych na tym placu, już mocno przemoczonych, w moim sercu powstaje takie pytanie, nad którym zastanawiał się Jezus w Ewangelii, gdy mówił, czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie. I kiedy patrzymy na was, to jestem przekonany, że Jezus znajdzie wiarę. Dzisiaj ją znajduje właśnie w tej wspólnocie ludu Bożego. Dlatego chciałem prosić na początku tego kazania naszą górę, która jest zadaszona, by biła wam brawo za to świadectwo, za to, żeście wytrwali tutaj. To w was, drodzy, Jezus dzisiaj znajduje wiarę i cieszy się tym, że należymy do Jego dzieci, dzieci Kościoła, do wspólnoty ludu Bożego. W Ewangelii przed chwilą, drodzy, usłyszeliśmy o tym niesamowitym spacerze, na jaki został zaproszony Piotr i zapytany o miłość. I dzisiaj każdy z nas, ty siostro, ty bracie, jesteście zaproszeni na taki wyjątkowy spacer z Jezusem, by tutaj w tych strugach deszczu, przy tej ikonie Matki Jasnogórskiej wziąć Pana Jezusa pod rękę albo dać się wziąć pod rękę i iść z Nim na spacer, żeby usłyszeć to samo pytanie od Jezusa. Czy kochasz mnie bardziej, aniżeli ci? Czy miłujesz mnie bardziej, aniżeli ci? Do każdego z nas Jezus dzisiaj kieruje to pytanie. Zostajemy, drodzy, zobaczcie, dotknięci przez zmartwychwstałego, bo jeśli ten Jezus bierze nas dzisiaj pod rękę, zmartwychwstały Jezus, to znaczy, że On nas dotyka, dotyka naszego ciała, że my jesteśmy dotknięci przez Boga, który pokonał śmierć. I to jest dla nas dotyk, który uzdrawia, który uwalnia, który sprawia, że zostajemy napełnieni Duchem Świętym i mocą. Stajemy tu, zobaczcie, jako wspólnota ludu Bożego, ludu Jezusa. I w nas właśnie realizuje się i wypełnia to pragnienie, które Jezus nosił w sercu, aby powstał Kościół. Drodzy, chcę powiedzieć więcej, że w nas wszystkich, którzy tutaj jesteśmy zgromadzeni, realizuje się marzenie Jezusa, bo Pan Jezus miał marzenia i tym marzeniem Jezusa było powstanie Kościoła. My wszyscy tutaj dzisiaj jesteśmy wypełnieniem się marzeń Jezusa o Kościele. Jesteśmy Jego dziećmi, dziećmi Baranka i za to jesteśmy Mu tak bardzo wdzięczni, że staliśmy się wypełnieniem Jego pragnień.
Ten Kościół, który staje się oblubienicą Pana, do którego należymy, drodzy. Kościół, który nie działa, jak chcieliby niektórzy we współczesnym świecie, by był zamknięty w jakieś rama, by funkcjonował na wzór organizacji pozarządowych czy partii politycznych, by można go było zamknąć, by się nie mógł wymknąć z tych ramek. Kościół tak nie funkcjonuje, bo Kościół nigdy nie będzie jakąś organizacją pozarządową, nigdy nie będzie działał na wzór partii politycznych, ale Kościół zawsze będzie żywy, bo jest oblubienicą baranka. Kościół nigdy, drodzy, aż Jezus nie przyjdzie powtórnie, nie zakończy wszystkiego, Kościół nigdy nie da się zamknąć w żadne rama. Kościół zawsze wymknie się z tych ramek, które próbuje narzucić mu świat. Właśnie dlatego, że jest żywym organizmem, że jest oblubienicą baranka. Wszyscy więc, drodzy, jesteśmy wezwani do tego, by ten Kościół kochać, by ten Kościół dzień po dniu tworzyć, a także by ten Kościół bronić, mając świadomość jego świętości, która płynie z obecności Boga w nim, a także pełną świadomość słabości, która jest spowodowana człowiekiem, który zawsze będzie słaby, ale mocny w Chrystusie. To tutaj, drodzy, realizuje się to przytulenie, którego na tym spacerze doświadczył Piotr. To przytulenie Jezusa. Tutaj realizuje się w Kościele, drodzy, to przytulenie, którego doświadczył święty Jan w Wieczerniku, gdy położył głowę na sercu Pana Jezusa. To tutaj człowiek jest przytulany. W Kościele człowiek nie jest krzywdzony, ale jest przytulany przez samego Boga. Kiedyś, drodzy, na jednym z nabożeństw ewangelizacyjnych, kiedy w jednej z parafii byliśmy z naszą grupą 2 dni, w pierwszy dzień, kiedy organizowaliśmy nabożeństwo lurdzkie, błogosławiłem każdego, kto był w kościele, Najświętszym Sakramentem. Trwało to bardzo długo, ponad 2 godziny. Każda z osób podchodziła, otrzymywała indywidualne błogosławieństwo, zanurzała swoją twarz w welon, jakby dotykając się tej szaty Jezusa. I drodzy, kiedy skończyłem błogosławić, zobaczyłem, że w jednym miejscu, w bocznej nawie stoi człowiek, który nie podszedł do błogosławieństwa. Człowiek, którego obchodzono szerokim łukiem, miał brzydkie ubranie, brzydko pachniał. Pewno patrząc na niego każdy powiedział bezdomny, albo jakichś innych próbował określeń używać. I ten człowiek nie podszedł, bo się wstydził ludzi i nie podszedł do Jezusa. I drodzy, jakimś takim impulsem powodowany wewnętrzny ruszyłem z Najświętszym Sakramentem do tego człowieka. Położyłem Pana Jezusa na swojej klatce piersiowej, tego człowieka przytuliłem, obaj płakaliśmy z tego przytulenia Jezusa, którego Jezus dokonał dla nas obydwu. Po czym, drodzy, pobłogosławiłem go i wróciłem, by dokończyć adorację. Na drugi dzień wychodzimy, msza święta się zaczyna, staję przy ołtarzu, a w pierwszej ławce stoi człowiek. Człowiek, na którego patrzę i mówię, skądś ja tego człowieka znam. I myślę sobie, któż to jest, gdzie ja go spotkałem. Człowiek w eleganckim garniturze, w dobrze zawiązanym krawacie, elegancką fryzurą. I po pewnej chwili doszło do mnie, że to jest ten człowiek przytulony przez Jezusa dzień wcześniej. Że on z tego przytulenia nie tylko serce odmienił, ale cały się zmienił do tego stopnia, że założył garnitur, porządne buty, zawiązał krawat i stanął w pierwszej ławce, dumny z tego, że został dotknięty przez Jezusa. Tak się dzieje w Kościele. Właśnie takiego przytulenia doznajemy w Kościele. Właśnie od Jezusa. Drodzy, jeśli na tej drodze chcemy szukać jakichś wzorców do umiłowania Kościoła, jakichś wzorców właśnie w tym ukochaniu Kościoła, no to niewątpliwie jest nim święty Jan Paweł II. Święty Jan Paweł II, który, drodzy, był prorokiem naszych czasów, który ukochał Kościół, który ukochał Kościół z całych sił. W jego życiu, drodzy, ta miłość do Kościoła najmocniej widoczna była w misji przepowiadania Słowa Bożego, w jego głoszonym słowie, w jego ewangelizacji. Drodzy, w Redemptoris Missio w pierwszym punkcie Jan Paweł II napisał następujące słowa. Misja Chrystusa Odkupiciela, powierzona Kościołowi, nie została jeszcze bynajmniej wypełniona do końca. Gdy u schyłku drugiego tysiąclecia od jego przyjścia obejmujemy spojrzeniem ludzkość, przekonujemy się, że misja Kościoła dopiero się rozpoczyna i że w jej służbie musimy zaangażować wszystkie nasze siły. To Duch Święty przynagla do głoszenia wielkich dzieł Bożych. Nie jest dla mnie powodem do chluby to, że głoszę Ewangelię. Świadom jestem ciążącego na mnie obowiązku. Biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Napisał Jan Paweł II za świętym Pawłem, który o tym mówił w pierwszym liście do Koryntian, 9 rozdział, 16 wers.
Drodzy, zobaczcie, Jan Paweł II, który przemierzał świat ze Słowem Bożym, za świętym Pawłem, nie boi się wypowiedzieć, że biada mu, gdyby nie głosił Ewangelii. I zobaczcie, drodzy, że w tym biada, które wypowiadał za świętym Pawłem, dawał największy wyraz miłości do Kościoła. Ale nie tylko w słowie, które głosił, ale słowie, które potwierdzał swoim życiem na co dzień. Słowem, za którym szły czyny. Jego głoszenie właśnie dzięki temu było skuteczne, gdyż był zachwycony Jezusem z Nazaretu. On był zakochany w Jezusie. I tylko wtedy, drodzy, będziemy mogli głosić Ewangelię, będziemy mogli ewangelizować, jeśli będziemy rozkochani w Jezusie, rozmodleni, zanurzeni w naszym Panu. I musi, drodzy, to być w tym konkrecie dnia, w tej naszej prostej, codziennej modlitwie, w Eucharystii przeżywanej, w adoracji, w medytacji Słowa Bożego, w lekturze Pisma Świętego. To jest ten konkret, w którym wyraża się właśnie nasze zakochanie w Jezusie. Musimy, drodzy, być jak święty Jan Ewangelista, który sam o sobie mówił, że jest ukochanym uczniem Pana. Ta zażyłość z Jezusem, drodzy, budowana jest właśnie na tej naszej codziennej modlitwie, na tym naszej codziennej medytacji, na tym przebywaniu z Jezusem. I także, drodzy, na tym, by nieustannie w swoim życiu walczyć o to, by żyć w łasce uświęcającej. Drodzy, to jest tak bardzo ważne, byśmy nigdy tego nie odpuszczali. Byśmy zawsze, drodzy, starali się po grzechu ciężkim znaleźć okazję do spowiedzi. Byśmy nigdy nie chodzili po ulicach naszych miast z grzechami ciężkimi w sercu. Drodzy, wyobrażacie sobie, gdyby nagle w Polsce i na świecie zapanowała taka moda, w dobrym tego słowa znaczeniu, że wszyscy chrześcijanie od dzisiaj chodzą w łasce uświęcającej. Wyobrażacie sobie, wychodzicie w poniedziałek do pracy i każdy chrześcijanin, którego mijacie na ulicy, jest w łasce uświęcającej. Świat wyglądałby inaczej. Ludzie by się do siebie uśmiechali, bo jeśli masz pokój w sercu, drodzy, to na twarzy jest to widoczne. Niektórzy nawet mówią, że łaska uświęcająca wygładza zmarszczki. Można na kremie zaoszczędzić, drogie panie. Nie wiem, trzeba było to sprawdzić, ale jestem przekonany, że jak serce jest pojednane z Bogiem, to twarz promienieje. To widać to na twarzy człowieka. Więc, drodzy, walczmy o to, aby codziennie chodzić w łasce uświęcającej, by serce nasze było czyste, by było zjednoczone z Jezusem.
To właśnie towarzyszyło przez całe życie świętemu Janowi Pawłowi II. To czyste serce, piękne, rozkochane w Jezusie, rozmodlone i głoszące Ewangelię. Do tego nas papież dzisiaj wzywa z tych jasnogórskich wałów i wychowuje do takiego głoszenia Ewangelii, które staje się, drodzy, największym jakimś aktem wyznania miłości do Kościoła, naszego wyznania miłości. Ale trzeba powiedzieć też, że ten Jan Paweł II towarzyszy nam dzisiaj z całą rzeszą świętych w tym przepowiadaniu Ewangelii. On realnie staje przy nas w tym przepowiadaniu. Kiedyś bardzo mocno o tym się przekonałem w czasie modlitwy egzorcyzmu, kiedy wziąłem relikwię świętego Jana Pawła II i mówię: Ojcze Święty, nie mogłem Cię spotkać tak z bliska, kiedy żyłeś, chodziłeś po tej ziemi, ale biorę te relikwie Twoje i proszę, żebyś teraz przyszedł do tego małego pokoju tutaj, gdzie się modlimy, byś położył swoją rękę na tej biednej kobiecie, którą omadlamy, i byś wymówił ze mną tę formułę egzorcyzmu, byś się modlił za tą kobietę, by została uwolniona. Słuchajcie, tak się modlę spontanicznie, nagle ten zły duch zaczyna krzyczeć: nie waż się go wzywać, bo on tu przyjdzie. I wtedy mnie tak olśniło, no o co ja proszę? No rzeczywiście, skoro proszę, to pewno przyjdzie. I mówię: Ojcze Święty, przychodź, proszę Cię. I za chwilę te złe duchy zaczęły krzyczeć, wynoś się, białasie, zaczęły wyzywać tego Ojca Świętego, drzeć się z przerażenia, kiedy kładł rękę. I w moim sercu pojawiła się taka myśl, cóż za przeszkoda, żeby zaprosić wszystkich świętych papieży ostatnich lat, żeby się tutaj modlili. I mówię: Janie Pawle I, Janie XXIII, Pawle VI, przychodźcie, módlcie się tutaj, słuchajcie, co się działo. Ci papieże przychodzili, modlili się. W niedługim czasie ta kobieta została uwolniona dzięki modlitwie tych ojców świętych w tym małym pokoiku. Drodzy, to są realia Kościoła. To są realia Kościoła, w których całe niebo staje nam z pomocą, gdy głosimy Ewangelię. I potrzeba, byśmy tego nieba wzywali. Dlatego, drodzy, z jednej więc strony nasze głoszenie jest owocem naszej miłości do Kościoła, a z drugiej zaś staje się największym przejawem tej miłości. Jeszcze raz chcę powtórzyć, drodzy, że głosząc Ewangelię, do czego wspólnoty Odnowy w Duchu Świętym są jakoś w wyjątkowy sposób i nowy wezwane, głosząc Ewangelię, wyznajemy miłość Kościołowi. Wyznajemy miłość do Kościoła. Głosząc, pozyskujemy przecież ludzi dla Jezusa, dla Kościoła. Potrzeba, drodzy, więc głoszenia Ewangelii dzisiaj wszystkim. To biada, które w swoim sercu usłyszał Jan Paweł II. To biada powtórzone za świętym Pawłem musi wybrzmieć dzisiaj Właśnie dzisiaj, na tej Eucharystii, w naszych sercach, to my musimy usłyszeć to biada, gdybym nie głosił Ewangelii. Dlatego, drodzy, to biada, o którym mówi święty Paweł, nie pozwala nam zepchnąć głoszenia Ewangelii tylko w przestrzeń prywatną. Głoszenie zadaje cios dzisiaj temu fałszywemu stwierdzeniu, jakoby wiara miała być sprawą prywatną. To biada świętego Pawła zadaje cios temu kłamstwu, które dzisiaj jest głoszone, które ma za zadanie zepchnąć przepowiadanie Ewangelii na obrzeża życia społecznego. Ewangelia, drodzy, domaga się głoszenia, domaga się ewangelizacji, które to Bóg zawsze będzie potwierdzał znakami. Dlatego w tym naszym przepowiadaniu, głoszeniu Ewangelii, czyli wyznawaniu miłości Kościołowi, nie może zabraknąć, drodzy, też miejsca, w którym będziemy prosili o znaki i prosili Boga, aby potwierdzał głoszone słowo znakami, tak jak to robił w życiu Jezusa. Przecież Jezus mówił o tym, że On głosi słowo, a Ojciec potwierdza głoszone słowo znakami. Więc idąc i głosząc, nie bójmy się, drodzy, też prosić o znaki, żeby Bóg potwierdzał to głoszone słowo znakami. Kiedyś w czasie jednych z niedziel ewangelizacyjnych w naszej sercańskiej parafii, głosząc kazanie, pojawiło mi się w sercu takie jedno zdanie, którego nie miałem odnotowanego na kartce, a mianowicie właśnie to, które wypowiedziałem przed chwilą, że Bóg potwierdza głoszone słowo znakami. Tam było bardzo dużo mszy, to była duża parafia. No i rzeczywiście w czasie każdego kazania mówiłem to, że Bóg potwierdza głoszone słowo znakami, nie wiedząc jeszcze, co z tego wyjdzie. I po ostatniej mszy świętej, już było późno, około 21, podchodzi do mnie mama z córką i prosi o egzorcyzm nad córką, która była opętana, a która miała bardzo daleko do egzorcysty ze względu na stan zdrowia rodziców, już dawno u niego nie była. I mówię im, że no niestety nie jest to moja diecezja, nie mogę się pomodlić egzorcyzmem, ale pomodlimy się o uwolnienie, pobłogosławimy to biedne dziecko. Więc zaprosiłem ich do zakrystii, przyszedł jeszcze ksiądz proboszcz, diakon, który był na praktyce. No i tak się modlę: Panie Jezu, proszę Cię, uwolnij tę biedną dziewczynę, spraw, żeby te duchy wyszły. I tak się modlę, zamknięte oczy, myśląc, że będzie to chwilka, taki, widzicie, niewierzący ksiądz. Nie przewidywałem, że coś się może wydarzyć.
Ale mówię, i w pewnym momencie słyszę, nigdzie nie pójdziemy. I wtedy mnie olśniło, że przecież skoro tak powiedziałem, to znaczy, że to się może stać, że ta dziewczyna może być dzisiaj wolna. I słuchajcie, przypomniał mi się taki egzorcysta włoski Gabriele Nani, który na jednym ze swoich wykładów, mówiąc o modlitwie o uwolnienie, którą nawet w cudzysłowiu mówił, udowadniał wyższość nad egzorcyzmem liturgicznym, oczywiście w cudzysłowie, bo to inna zupełnie sprawa. Natomiast on mówił, że często się modli, będąc egzorcystą, ale często się modli o uwolnienie, korzystając z formuły, nazwał to na La Guadalupane, czyli na Matkę Bożą z Guadalupe, że on Matkę Bożą z Guadalupe prosi o to, żeby ona się z tym wszystkim rozprawiła i uwalniała tych biednych ludzi. No i przypomniał mi się ten ojciec Gabriele i zacząłem z Matką Bożą. Mówię, Matko Boża, proszę Cię, spraw, żeby ta dziewczyna dziś była uwolniona. Proszę Cię, rozkaż tym złym duchom, żeby wyszły, rozkaż, by wymówiły zdrowaś Mario na znak wyjścia. I słuchajcie, ta Matka Boża się rozprawiała, wyrzucała te złe duchy, one wszystko posłusznie jej odpowiadały. Po 3 godzinach to dziecko było wolne zupełnie. I drodzy, kiedy ta młoda dziewczyna, znana w parafii z tego, że cierpiała z powodu różnych opresji, nieraz różne manifestacje miały miejsce na mszy świętej, więc ludzie ją znali, ona, drodzy, szła rano na przystanek autobusowy, z którego to osiedla mnóstwo ludzi wyjeżdżało z tej parafii do pracy. I kiedy oni ją zobaczyli, że ona idzie z różańcem po chodniku na ten przystanek, to zadali jej pytanie, jak to, ty się modlisz na różańcu? Nic ci nie jest? A ona mówi, wczoraj zostałam uwolniona. I słuchajcie, wtedy dopiero zrozumiałem, o co chodziło w tym zdaniu, by Bóg potwierdzał głoszone słowo znakami. Kiedy całą niedzielę było głoszone Słowo Boże o tym, że Bóg uzdrawia, że Bóg uwalnia, że nam daje nowe życie, to rano ludzie otrzymali znak w postaci tej wolnej dziewczyny, którą Jezus uzdrowił i uwolnił, drodzy. Dlatego potrzeba, żebyśmy nieustannie w naszym przepowiadaniu prosili o znaki. I ostatnia rzecz, drodzy, kończąc tę homilię, pragnę powiedzieć o głoszeniu Słowa Bożego, które staje się, jak mówiliśmy, tym naszym wyznaniem miłości do Kościoła w kontekście cywilizacji miłości, o którą wołał i prosił nas Jan Paweł II. On nas tak bardzo prosił, byśmy głosząc Ewangelię budowali cywilizację miłości, byśmy byli prorokami miłości. Dlatego, drodzy, to głoszenie Ewangelii staje się więc nie tylko wyznaniem miłości do Kościoła, ale staje się narzędziem konkretnym budowania cywilizacji miłości, o które tak bardzo prosił nasz święty Jan Paweł II. Jest też, drodzy, bronią przeciwko cywilizacji śmierci, która dzisiaj w świecie przybiera postać nie tylko wojen i przemocy, ale o wiele bardziej destrukcyjnych form, jak aborcja in vitro, eutanazja, promocja kultury gejowskiej wszystkich wynaturzeń. Drodzy, dzisiaj zdaje się, jakby ten świat stawał na głowie. Dzisiaj zdaje się, że ten świat, drodzy, uzurpuje sobie władzę do tego, by zniszczyć Boży porządek, prawo naturalne. Dzisiaj zobaczcie, drodzy, że przez promocję wielu wynaturzeń, także w Polsce, doszło do jakiegoś przetrącenia człowieka, przetrącenia jego tożsamości. Pragnie się zniszczyć, drodzy, tego człowieka, który został stworzony na obraz, podobieństwo Boże. Zobaczcie, drodzy, w wielu krajach, choćby w Stanach Zjednoczonych, można przerwać ciążę do 9. miesiąca. Władze Nowego Jorku mówią o tym, że nowe władze, że w Nowym Jorku 50% ciąż jest usuwanych. Założono sobie, że na koniec kadencji to będzie 75% aborcji. Drodzy, czy to nie jest cywilizacja śmierci? Czy to nie jest droga do zagłady człowieka, do zagłady ludzkości? Dlatego, drodzy, my dzisiaj, głosząc Ewangelię, musimy powiedzieć nie kulturze śmierci. Musimy stać się, drodzy, prorokami miłości. Musimy stać się strażnikami tego prawa Bożego, naturalnego i tego, drodzy, by człowiek zawsze pozostał człowiekiem, takim, jakim go stworzył Bóg. Dlatego głosząc, stajemy się prorokami tej cywilizacji miłości. Stajemy na straży życia, normalności, na straży prawa naturalnego i Bożego, by nie doprowadzić do zagłady ludzkości. Drodzy, bez Kościoła Świętego zagrożone jest dzisiaj każde istnienie. Tylko Kościół dzisiaj i głoszona Ewangelia może uratować świat i człowieka. Dlatego potrzeba, byśmy się stali prorokami ostatnich czasów, jak mówił święty Ludwik Maria Grignion de Montfort w tym ukochanym przez Jana Pawła II traktacie o prawdziwym nabożeństwie do Matki Najświętszej, gdzie święty Ludwik mówi, że prorocy ostatnich czasów nie będą się o nic troskali, ale w jednej ręce będą trzymali miecz Słowa Bożego, a w drugiej ręce tarczę, która jest nabożeństwem ku Matce Najświętszej. Takimi prorokami ostatnich czasów trzeba byśmy się dzisiaj, drodzy, stali. Weźmy więc ten miecz Słowa do ręki.
I tę tarczę, którą jest nabożeństwo do Matki Najświętszej. I stańmy się tymi prorokami ostatnich czasów. Dlatego wołamy z tych jasnogórskich wałów: przybądź, Duchu Święty, przybądź i tchnij w serca nowoczesnych ludzi swoje ożywcze tchnienie. Niech ono sprawi, że zachwycimy się Jezusem, że zakochamy się w Kościele, że wraz z Ojcem Świętym Janem Pawłem II, wraz z Maryją Matką Kościoła, ze świętym Józefem i świętym Michałem i całymi zastępami aniołów i tylu świętych i męczenników wszystkich pokoleń będziemy mogli wypełnić posłannictwo głoszenia Ewangelii i w ten sposób przygotować świat na ostateczne przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Amen.